Was. Wow, ale przycięło. Jezu, jak gra dużo czy-, doczytuję. No niestety, no to wygląda, że musi. Co tam się dzieje? A, to ten statek sobie zniszczyłem. No, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Halo, znaczy modyfikację do Halo. I lecimy dalej z naszą misją mordowania. Jezu, jak doczytuję, gra masakra. Po prostu widzę, że ona najpierw musi się rozgrzać, a potem będzie jakoś szło. I właśnie muzyka gra, nie wiem, czy wy ją słyszycie. To ja sobie włączę czasomierz. Przy okazji. Włącz czasomierz. Dobra, lecimy. Na, ni, na, na, na. No, zobaczmy. Dobra, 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 dobra. Jezu! Widzę, że te pojedyncze strzały nie są dobre na nich. Proszę. Jezu. Jak doczytuję. Masakra. O nie. Tylko nie ty. Dobra. Może pojedynczo. Nie, trafiam go w szyjkę. Niedobrze. A z granatnika. Dobra, jeden mnie zachodzi już tu. Dobra. Widzi. I trafia. Dobra. Ale trafił teraz ścianę. Kurde, będzie ciężko tutaj. Jak dwa huntery tu są. O, jeszcze snajper tu jest. O, w sumie mam jego snajperkę. Może się przyda. Na razie. O, tu jest masa amunicji, muszę zapamiętać. Matko święta, jak doczytuję te poziomy. Fuck. A? Snajper. Spokój mi tam. Dobra. Dobra, trafił w ścianę. Wow, jak on trafia pięknie. Masz tu granata. To niewiele dało, co? Granat. Granat. I granat. Dobrze, że tu są granaty. Dobra, mamy dwa granaty. Oj, shit, tego się nie spodziewałem ataku. Dobra. Nie ma co. Potrzebujemy tego. Dobra. Jeden zdjęty. Został drugi. Okej. Okay. Pistolecik.
Chyba go trafiałem tam, gdzie trzeba. Do bezpieczeństwa wolę się ciutko wychylić. Heh, dostał po głowie. Dobra. Weźmy nasz karabin. A czemu nie? I tak, może to wymienimy na to. Bo jednak nie chcę ganiać z tłumikiem już. Wolę mieć coś, co jest w miarę celne i ma mały celownik. To się nam przyda na pewno. No i zadaje większe obrażenia. Okej. Przy okazji mi coś zaschło gardło, będę musiał się napić wody. <clears throat> Ale to za chwilę. Najpierw tego ściągnijmy. Single fire activated. <laughs> No, ścięty i nie ma go. No. Ścięty po pokłocie. Po... Po kłopocie, no. Boże, język mi się plącze. Niedobrze. Niedobrze, pani Zielonka, niedobrze, że się kręci. Nic, lecimy dalej. Chyba tutaj będą czołgi. <laughs> No, w tej misji był czołg, pamiętam. No, zależy jakiej jest tej modyfikacji. Właśnie jestem ciekawy, czy przerobili modę czołgu, ale na pewno przerobili. Jak oni tyle rzeczy tutaj dali, to na pewno. I ta, i nagle mogę przeciwniku zaatakować z zaskoczenia, to nagle nie mam broni z tłumikiem. Super. Na, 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 na. Tu, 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 tu. Nie wiem jak to po cichu mordować was. No, tam są. Za ścianą. To jest wyjście, tak? Nie. Nie ma wyjścia. Dobra. Trochę głupio poszedłem, widzę. Ale nikt mnie nie widzi. Jeszcze. Zaraz pewnie jakoś mnie zauważył i będzie po mnie. Przy okazji mój kot przychodzi tutaj i pewnie chce na moje nogi, a nie mogę mu na to pozwolić. Niestety mikrofon mam ustawiony. Nie kotek, nie na nogi. Poszedł. Nie chcę cię na nogach. O, no i właśnie, mnie zauważyli. Głupi kot. Kurde, spudowałem. Dobra, weźmy granat grawitacyjny. Ten dostaje po ryju. Bo skąd wyście się znaleźli tu? He? Daj mi to powie, he? O, super. Tamten atak. Dobra. Łapię. Dobra, dostał. Dobra. A, bo fajne, fajną pozycję miałem. Nie mogli mnie trafić plazmą, więc czemu nie? No tego zabiłem o dziwo granatem grawitacyjnym. Może sobie znajdę amunicję do granatu? Przydałoby się, no nie? Właśnie tu jeden był chyba. Tak, mamy już granat grawitacyjny, który nam się strasznie przyda.
Fajnie, że tego brutala zabił od razu. No trochę szkoda, że zmarnowałem jeden pocisk w granatniku, ale co tam, dam radę. Dobra, tego nie ma. He? To my tu. Tu! No. No. Nara. Dobrze, tamten spróbował. Okej, okay, dobrze, że popudłowali trochę. Życia nie zmarnowałem. Dziwne. Ale okej, idziemy szukać przejścia. Idziemy za tą strzałką. No jak wiemy, strzałeczki oznaczają przejścia. Na, ni, na, na, na. Hmm. A. Eh. Mogliśmy i tędy jakoś. Dobra. A co ja mam tu? A, latarkę, czyli regenerację zdrowia zapewne. O, tak. Tak to ja. Cześć. Dobra. Na, ni, na, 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 na. I idziemy. Loading. Teraz jest wyjaśnione. I znowu loading, i znowu, i znowu. Trzy loadingi na raz! Bo why not? Mam nadzieję, że się to wszystko nagrało. Nie, właściwie przycisk kliknąłem. Dobra. O, słyszę walkę. Dobra. O Jezu. Dobra. Ja tego nie ma. Dobra, tu ładuję. No nie słyszę, jak walczą tam. Więc zaszczemy ich wszystkich. Dobra, dobra. A ten wycofuje się, widzę. O Jezu, rzucili transportowiec jakiś? Niedobrze. Nie ruszaj się! God damn it! Eee. O Jezu, ledwo żyję, ledwo żyję, ledwo żyję, ledwo żyję. Fuck, fuck, fuck. O Jezu. Na zacięciu mnie zabili. Czyli gra jest chamska moment za często. Dobra. Dobra. Aha, i go nie trafiam, tak? Bo jestem poza zasięgiem. No, co jest? The fuck? No co? Hmm. Z tego cię postrzelam, śmieciu. To rozwalimy wam. To jest bardzo podejrzane. O, jeszcze ty, tak? Nara. Dobra.
Muszę to jakoś trafiać. Dobrze, mam jeszcze tarczę tam z przodu. Dobra, nie ma już pojazdu. Rozwalamy wam to. O nie, ten czołg specjalny. Nie ma co. Jezu, ja myślałem, że tamtego gościa już zdjąłem tam na górze. No i super, no. Co jeszcze? Dobra. Aaaa, dawaj to. Nie ma używania czołgu na moich kumplach. Co kurde, wystraszyłeś się, że czołg w ciebie strzela? Ja jeszcze skurwysyn żyje, tak? Ja ci zaraz ściągnę, kurwa, śmieciu niemyty. No. Wsiadamy do czołgu. No, trochę jest uszkodzony, ale nie za dużo, więc dobrze. No nie ma, nie ma sprawy. To to nie moja wina. O, karabin snajperski, ale... Hmm. Czemu nie? Weźmy sobie go. Przeładujmy. Znajdę amunicję do niego? Znajdę. Albo mam karabin snajperski i karabin szturmowy z granatnikiem. Damy radę. Poza tym mamy już czołg tutaj. <laughs> No, więc damy radę. Mamy czołga, możemy się pobawić. Trochę może to długo potrwa ta podróż, ale wolę mieć jakieś spore wsparcie ogniowe niż polegać na Marine, którzy będą nas osłaniać. Aha, wy będziecie na piechotę biegać, tak? No trochę szkoda. No,
I had that one.
co? What? <laughs> Co? Okej, tego się nie spodziewałem, że mogą wsiąść na ten czołg. Dobra. Możemy i też tak. <laughs> Jak to ciężki dział dostać. Wow, nie wiedziałem, że to twórcy dali czołg taki wielozadaniowy. I, i mamy skorpiona tam. Sobie go weźmiemy zaraz.
No weźmy sobie Skorpiona, zobaczmy.
Let's do it!
Tak, tak się nazywa ten czołg, Skorpion. Zobaczmy. To się nazywa dzieło destrukcji. Mogę do niego siąść? Ej, co jest? Gdzie się do niego wsiada? O tak, o tak! Ha, dwa karabiny! I dwa działa.
Let's roll!
Będzie zabawa. Dobra. Ktoś wsiada? Zaraz Skorpion odjeżdża. No. Aaaa. <laughs> Dwa minigany, kurde. Strzelmy tam. No, wsiadać. Jeszcze mam miejsce dla jednej osoby.
Let's roll! Oh yeah.
Czekajcie, tylko chcę tutaj coś sprawdzić. Czy jest tu coś ciekawego? Widzę, że moc amunicji. Battle Rifle amunicja do niego. Karabin z tłumikiem, dobra. Bazuka mi niepotrzebna. W końcu muszę dbać o ten czołg! <laughs> To będzie dobre. Dobra. Mamy jednego rannego. Przy okazji ten się zwiesił. Ja tak jak odjadę? Chciałbym cię, gościu, jakoś przepuścić bez przejeżdżania ciebie.
Showtime!
No, właśnie. Odsunąć się ode mnie. Czołg jedzie. <laughs> Ho, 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 teraz się pobawimy. Wy śmiecie jedne. O tak. Wow, to ma szyb-, szybko te. To jest bardzo, to jest szyb-, bardziej szybko szczelny niż oryginał, muszę przyznać. <laughs> O, to zemsta będzie teraz słodka. Czołgiem! Oj, nie trafiłem. To ma trochę spory odrzut, ale co tam. Ważne, że czołg. <laughs> Ale nie, widać to przeładowanie i jest naprawdę szybkie, muszę wam przyznać. Szybko przeładowuje to działa.
Bloody hell.
O nie, czołga mają tam.
Enemy forces have armor support. Time to earn our pay, boys.
Tak?
The Covenant placed their tanks to defend the entrance to the tunnel.
Firing!
No, widzę, że ktoś tam z bazuką jedzie. Chyba. Dobra.
Hit those mortar tanks, Marines! Move, move, move!
Dobra.
Looks like that armor wasn't so tough after all. Let's mop up the rest of them!
<laughs> O tak, te rozmowy są fajne.
Yeah, man.
Kogoś straciliśmy.
Showtime!
O, mamy kolejnego.
Explode. Dismiss.
Dobra, przestańcie do mnie tak podbiegać. To jest bardzo niebezpieczne.
You got me? What the? Don't get cocky now.
Dobra. Dobra. Dawaj.
Wow. Czekajcie.
That can't be all of them. Kick ass!
A, to ma chyba sporo pancerza. Ale nie, ten czołg z dwoma działami jest epicki. O, hunterzy. Właśnie.
Keep it up!
Dobra, dostaniemy, dostaniemy. Ale już jednego zdjęliśmy. I teraz kolejny dostanie. <laughs> Tak, ci pozłacani jeszcze to byli. O nie, czołg mi chyba płonie. Bo mi czołg płonie niestety.
Let's go! Let's roll!
Albo i nie. No przecież nie. To krew przeciwnika.
Oh! He's lost it! He's loco!
Co? Ja nie jestem loko. No wsiadajcie!
Pile out!
No. Ja nie jestem loko.
Come on, floor it!
Tylko wy jesteście tempiluantami. Za często. A tak, i tak musimy wysiąść na razie.
Pile out!
Ponieważ musimy tu drzwi otworzyć. Yeah, pięknie. Dobra.
Punch it!
Dobra. Goddammit.
I'm on yours.
Suńcie.
It's me! Pedal to the metal!
Dobra, wszyscy są, wszyscy są. No.
Try aiming that weapon!
Jezu, niektórzy są tak mądrzy, jak e, cywile w G T A San Andreas, że się pchają prosto pod koła. Ta sama logika wręcz. O nie, nie chcę stracić czołga. Nie. To nie fair.
Good one!
Dobra.
Hey, I've been saving a little present for you! Oh!
Uż.
Quit hugging them all!
Dobra, nie wiem, czy trafię. Więc sobie podjedźmy. Jezu, czego dostaję obrażeń?
I had a shot!
Nie ma co.
Whoa!
Wow.
Come on!
Dobra, dostanie.
Nice one!
Dobra, dostał.
I had that one!
Trochę wsparcia ogniowego. Co tu robimy?
Right on!
Dobra, możemy chyba przejechać jednym mostem, więc okej. Dobra, wszyscy są? Wszyscy są. Tam ktoś niby jest.
Come get some!
A tam widzę wieżyczkę, dobra.
Not so tough. That's what I'm talking about!
Dobra. Sunąć się. Czołg jedzie.
Whoa!
Ach! No. Dobra, teraz wepchać się tu. I jedziemy. A tu nikogo nie widzę. A nie, jest.
Oh, crap.
Gościu nadal na wieżyczce. Teraz go nie będzie. No. Może bym trafił w to coś.
Covering fire! Sorry.
Dzięki. Wow. Ktoś z bazuki nieźle trafił.
You see him?
Dobra.
Over here!
Jezu, snajperzy głupi.
Damn it! I see him! Keep it up!
To nie snajperzy, tylko ci.
Covering fire!
E, ci, co i maruderzy tam są. Więc dobra. O, przeciwnik. Heh. Dobra. Jedziemy. Ja ci dam. Dobra, podjedźmy tu. Wysiądźmy znowu.
Everybody out! Anybody see him?
Teraz szybko, szybko, szybko.
Floor it!
Żeby się nie rozeszli. Nie chciałbym znowu się męczyć, żeby ktoś, ktoś wsiadł czy coś. Więc dobra, jedziemy dalej. Ale też z pa- pasażerów tam chyba po lewej zginie. Bo w końcu mi tylko pokazuje pasażerów z lewej strony. Tych z prawych ma w dupie chyba gra. O. <laughs>
Need some for me! Want some for me, huh?
Co powiesz na to, śmieciu? Nie spodziewaliście się tego, co?
That's what I'm talking about. Oh, yeah! What the?
Wow.
Don't even look out there. You know they'll be back.
O, już nie ma go. E tam. Postrzelamy na odległość.
Reload! Go, go. See, they're not so tough. Unbelievable.
Hehehe. Nie ma już kolejnego.
Going in!
Nie ma. Trochę sobie postrzelamy z tego.
That's the way you do it, yeah!
Bo nie wiem, czy ja trafiam tam ich.
Oh, yeah!
Unik. O, pocisk nie doleciał. Dobra. Dobra, trochę tu. A chyba mnie skała blokuje. Żeby oddać celny strzał. Hmm, widzę, że to trochę nie jest celne. Szkoda. Ale dwa działa dali. Jeszcze dwa karabiny. Kurde, lepiej to jest zaopatrzone. Lepiej dwa karabiny, które są w miarę celne, niż jeden taki, który yy, jest strasznie szybko strzelny, ale nie trafia za dobrze. O, super, transportowiec.
Someone's mine! Over here.
Dobra, postrzelamy sobie z tego.
Where? Where?
<laughs> Transportowca już nie ma. I chyba mam faceta z bazuką. Albo za mną biega jeden. Hm, proszę bywa. No nic, zrobiliśmy całą ekipę tu. A mamy gościa z przodu nawet. <laughs> Mamy nawet wsparcie ten, gościa z bazuką, więc jest fajnie. Do bezpieczeństwa zniszczmy ten pojazd.
Whoa!
No. No. Jak ja nie trafię z pocisków, to ten trafi z bazuki.
Covering fire!
Bardzo miłe. Tam widzę was, jak chcecie wsiąść. Ale jak możecie wsiąść do zepsutego czołgu, no nie? Nawet zniszczonego wam powiem. Ale dostał. Dostał. <laughs> Prosto na działo się wrąbał.
Hello! Aaaa. <laughs> Tak, tak oto czołg Scorpio daje radę. A nie, ja mam napisane pasażerów, nie przyjrzałem się po prawej stronie ekranu. Mam napisane ich życia. Więc dobra. Bo ja jestem przyzwyczajony, że po jednej stronie byli zawsze napisani. Dobra. Wow, jaki kaskader był tu. Już go nie ma. <laughs> Cokolwiek nie wymyśli. Dobra, rozwalmy tego, zanim rozwali mi piechów. Dobra, jeszcze jeden żyje. Dla bezpieczeństwa rozwalmy te pojazdy ich. Dobra. Pozwalane, żeby nie było jakiegoś nagłego ataku dla nas. Czołg daje radę. Haha. Tak się czyści teren. O, tam jeszcze ktoś jest. I trafiłem. To mnie tam... Hm. To ma dopiero niezłe oczy. <laughs> Na wypadek tak strzelmy, skoro tamten strzelał. No, przy okazji po pocisku nie widzę, jak lecą.
I thought the Covenant had eliminated all the Marine forces in this area.
Też tak myślałem. Dobra, postrzelajmy. Dajmy wsparcie. No nie wiem, czy tam ktoś jeszcze żyje.
Cease fire!
No, ty myślisz, że tak proste takie wstrzymać ogień czołgiem? Nie wiem, chyba mi płonie czołg. Coś tam płonie niby. Ja nie jestem pewien. Po prostu musimy uważać.
They're everywhere! Quiet. Anyone else hear something? Dropship! Covenant dropship inbound! The Covenant are dropping in behind us! We're trapped!
Nie jesteśmy zbyt ten, jacyś tam niemożliwi. Zaraz wam rozwalimy ten pojazd. Tak to się robi.
All clear over here.
Dobra. No, sunąć się. No. Sunąć dupę! Jadę. A pierdzielę. Ci Marines nie są mądrzy. Ale bez kitu, że stracimy czołga, no. No, tu nie możemy przyjechać.
I'll find the bastard. We're clear!
Dobra. Ale za to zobaczcie, mam piechów. <laughs> To będzie piękne zagranie. Kurde, tyle żołnierzy mam. Huh, to miał nóż. Nóż, Boże, miecz energetyczny.
Looks like the Covenant are dug in up there in those rocks, Chief. We're totally hemmed in.
We need to get up this ridge.
Masz w łeb.
Marines, hold your positions. We'll handle those guns. Master Chief, we should scale the ridge and get below those stationary guns.
Na, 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 na.
Affirmative. Holding position.
O nie, bo ja mam iść, tak? Wy będziecie sobie tu siedzieć grzecznie. A ja mam biec, tak? No chyba, że idziecie ze mną. Dawać. Potrzebuję wsparcia. No tak, ci snajperzy jeszcze tam są. Rzućmy granat tam. Macie granat ten taki. Kurwa. Który i ten rzucił granata tego? No teraz zobaczcie. Ale widzę, że chyba wszyscy się biorą do walki. <laughs> O, nacieramy. Dobra, dostał w głowę. Mamy gościa. Już go nie ma. Już go nie ma. Ma mało zdrowia przy okazji. No dawaj, kolejnego ci zestrzelimy. Goddammit, unik zrobił. O nie. Tylko nie ten! Śmieć. Macie tu. Ło, co tak wybuchło za mną? O mój Boże, jaka rzeź. Przeładujmy snajperkę. O matko święta, co się stało tu? Już się nie spodziewałem nagle. No. Good, good. Dobra, będziemy kończyć odcinek. Także więc żegnam się tutaj z wami. Na razie. Cześć.